Początek XX wieku. Gwałtowny rozwój technologiczny. Odkrywamy coraz to nowsze rzeczy, wynalazki, nowe technologie. Ludzkość rozwija się. Wierzono, że w przyszłości za 100 lat będziemy latać samochodami w kosmos. My jesteśmy już bardzo blisko. Oto nasza wanna na kółkach.
Zaczynamy!
Yeah! Mikołaj, to jest świetne!
O!
Koniec tego, koniec, słuchaj Mikołaj, nie, koniec, nie!
Wracamy? O!
Cześć, ja jestem Dominik, a naszym dzisiejszym wynalazkiem będzie zbudowanie wanny na kółkach.
A ja jestem Mikołaj.
Zanim przejdziemy do budowy, chcę wam tylko przypomnieć o subskrypcji tego kanału, by być na bieżąco z następnymi filmami i koniecznie pamiętaj o łapce w górze pod tym filmem. Będziemy bardzo wdzięczni i pomożesz nam się wtedy rozwijać. A teraz przejdźmy już do realizacji naszej wanny na kółkach. A teraz Mikołaj przedstawi wam pokrótce nasz zamysł naszej wanny na kółkach.
Dobrze, słuchajcie, jak widzicie, rozrysowałem już wstępnie wannę, nie jest ona taka sama, ale to nieważne. Nasze dwa koła na naszych dwóch deskach będą przymocowane w tym miejscu. Tutaj jedno koło i tutaj drugie. Nie zapominajmy, że jest to wanna i że dany użytkownik wanny będzie chciał się przecież w niej kąpać, bo o to w tym chodzi, żeby nie marnować czasu, kąpać się i jechać po prostu prosto. Więc tutaj będziemy uzupełniać wannę wodą, oczywiście będzie ona miała kurek oraz odpust.
No. Dobrze, dobrze.
Tak?
Dobrze, dobrze. Daj Mikołaj ołówek na chwilę.
No proszę cię bardzo.
Ja tylko powiem, bo to, co ty narysowałeś, to nie jest aż takie idealne. Ja chcę tylko powiedzieć wam, że od góry to będzie mniej więcej coś w tym stylu. Dobrze mówię, Mikołaj? <laughs> Trochę krzywo mi to wyszło. Ale w każdym razie chodzi o to, że to jest wanna.
Aha. Wiem, o co ci chodzi.
Tu jest deska, tu jest deska, a tu jest koło. Tu jest koło, tu jest koło i tu jest koło.
Wiem, o co ci chodzi. Poczekaj. Ja...
Zgadzasz się ze mną?
No właśnie trochę się nie zgadzam.
Jak byś chciał to ugryźć inaczej?
Słuchaj, żeby było bardziej bezpiecznie, ten układ kół ogólnie może być trochę awaryjny, bo w momencie, kiedy przednie koła się zblokują, cała decha zostanie wywalona w ten sposób.
Co ty gadasz?
Dlatego, poczekaj, dlatego my powinniśmy deski położyć razem z długością wanny, czyli w ten sposób. A koła będą przymocowane tu oraz tu.
Okej.
Rozumiesz?
Nasza wanna będzie bardziej szczupła wtedy.
Będzie bardziej szczupła. Wydaje mi się, że koła będą w lepszym miejscu, które nie pozwoli im wypaść z naszej wanny, ani złamać się deską.
Dobra Mikołaj, to ja się z tobą zgadzam. To jest nasz ostateczny projekt. Tego nie robimy jednak.
Akcept.
I możemy przechodzić do budowy.
No dobra, to przejdźmy do budowy.
A więc jesteśmy w trakcie budowy. Mikołaj właśnie, z tego co widzę, będzie odmierzał deski. I stwierdziliśmy, że tylko jedna deska będzie nam potrzebna. Drugą sobie zaoszczędzimy i naszą jedną deskę podzielimy na pół. Prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie.
Belki zostały odmierzone, a teraz lecimy kontynuować i lecimy je przeciąć. Belki przecięte, pokaż Mikołaj, czy są równe.
No mam <laughs> delikatną małą obsówkę, ale wydaje mi się, że to nie będzie rzutować na naszą wannę, słuchajcie.
Montujemy kółka. Dziury wywiercone, lecimy dalej, mocujemy teraz kółka. Ważne, co musimy teraz ustalić, Mikołaj, to jest gdzie jest przód wanny.
Wydaje mi się, że w tym momencie tutaj powinien być przód wanny.
Tu jest przód wanny, to zobacz, jakie koło mi dałeś.
Tak.
To jest koło z hamulcem, a koło z hamulcem powinno być na tyle.
No.
Kupiłem specjalnie dwa koła z hamulcem i dwa koła bez hamulców, żeby koła z hamulcem mieć na tyle. Więc proszę mi tutaj już nie denerwować i <laughs> daj mi zwykłe koło. Tak wygląda koło bez hamulca, koło przednie. I teraz będziemy je mocować do naszej deski. Mamy śrubę, mamy nakrętkę.
Domin, jak tam?
No jedzie normalnie i się trzyma, stabilne mega jest.
Tak?
<laughs> Jakie dobre.
Dobrze, dobra, dalej montujemy to.
Oła! Tak. Żeby wanna nie pękła, zobacz, jak się ugina, kur... I teraz do góry. Trzyma się! O! Fiona! <laughs> Mamy to!
Ludzie, mamy to!
Mamy to! Proszę Państwa, nasza wanna na kółkach jest już gotowa. Mikołaj właśnie tutaj czyści nasze wiórki, które trochę pozostały nam właśnie po tych deskach i po ich cięciu. <laughs> Ale nasza wanna jest już gotowa. Jak widzicie, mamy takie pasy, które służą temu, żeby po prostu nasze podwozie się trzymało. I można powiedzieć, że to są trochę tak jakby pasy bezpieczeństwa, żebym nie wypadł z wanny.
Ważna rzecz.
Ważna rzecz, tutaj Mikołaj mi podpowiada, jest to kurek, dzięki którym będziemy mogli wlać tutaj po prostu wodę i się wykąpać i oczywiście jeździć po całym mieście.
<laughs> I się wykąpać. No bo przecież jak prawdziwy król się myje, to ludzie muszą o tym wiedzieć.
Dobra, Mikołaj, słuchaj, zanim wlejemy tutaj wodę, to zrobimy sobie jeszcze test bez wody, jak ta wanna jedzie, czy w ogóle utrzyma mój ciężar.
Dobra.
I przetestujemy sobie właśnie jej prędkość i w ogóle wszystkie zalety, bo wad oczywiście nie ma.
<laughs> Wsiadaj, proszę cię, wsiadaj. Spróbuj najpierw sam, wydaje mi się, że się nie przewróci, jak nie będziesz mocno. No wiesz.
Żeby się nie wydupczyła do tyłu.
Nie bój się, nie wydupczy, wsadzaj tam nogi jak do kojaka i siadaj. <laughs> O!
Oła! Nie! O!
Patrz, tutaj przyspieszenie mam. Mamy rurę wydechową do przyspieszenia i jedna wada jest, bo oczywiście, ale nie moja wada, tylko Mikołaja wada, bo ja kupiłem kółka z hamulcami i niestety Mikołaj zrobił tak długie deski, że się tych hamulcy nie da tutaj zastosować.
Co? Słuchaj, bo to musi, stary, zblokować osoba trzecia. Patrz.
I co ty teraz zrobiłeś?
Zblokowałem ci jedno koło.
Tak?
No, uwaga, pcham.
O! A!
O, słyszysz? Patrz, nawet spaliło gumę, spaliło gumę!
Jest! Ja pitole, dobra, nie psujmy jej teraz. Teraz jedziemy przed siebie. Uwaga, skręca!
No nie, nie mamy jak tym sterować trochę.
Nie mam kierownicy.
Dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Uwaga, na trawę jadę. Przechylam się. Aj!
Puszczam cię!
Jakie szybkie! Nie! Nie! Nie!
<laughs> Jak było?
No, musisz przede wszystkim poprawić sterowanie, bo to, co ty tu teraz robisz, to jest jakiś żart. <laughs> Nie, to żartuję, jest dobrze. Oczywiście to nie jest też wada naszej wanny, bo nasza wanna jest idealna, ale po prostu kwestia doświadczenia i po prostu doświadczenia i lat treningu. Lecimy dalej. Jest! Mikołaj, to jest świetne!
O!
Ale drifta żeś zrobił. Dobra, słuchajcie ludzie, to jest na serio świetne. Chciałbyś coś powiedzieć? O nie, nie gadaj.
Straciliśmy wydech, ale są jeszcze dwa tam.
<laughs> Test, jakby to powiedzieć, test szybkości, test jeżdżenia.
No. Mamy zaliczony chyba wstępnie.
Jak mamy zaliczony. Teraz co? Próbujemy wlać tu wodę?
Wydaje mi się, że ciepła kąpiel by ci się przydała.
No, ała! <laughs> Dobra, więc słuchajcie, wlewamy tutaj wodę i będziemy jeździć i się myć. Tak jest.
Dobrze słyszeliście. <laughs> Naprawdę.
<laughs> Dobra, jedź do kuchni, tam ugotujemy sobie wodę.
Lecimy.
A, coś mi strzeliło!
Jedziemy!
Dobra, więc słuchajcie, zaczynamy napełniać naszą wannę wodą. Ale para, zobacz to.
Nice.
Normalnie, ja ci serio mówię, z tego powstaje sauna albo jacuzzi. Ja ci mówię.
<laughs>
Robimy sobie gorącą kąpiel, kochani.
Zobacz, jaka jest cieplutka.
No serio, czekaj, sprawdzam.
Proszę cię, zróbmy oficjalny test.
Oficjalny test. Ach.
Aj, jaka jest?
No zimno, no. Ja, Mikołaj, jestem gotowy. Nie wiem jak ty, ale ja idę się chyba umyć. To jest takie zimne.
Dawaj, dasz radę.
Nie.
Nie wypierdziel. I'm begging you, man.
Jak się wypierdzielę, stary.
Będzie powódź, nie dość, że będzie powódź.
Będzie powódź, stary. Jeszcze cały się zabije wtedy.
<laughs> Zaleje cię woda.
Dobra. Głęboki wdech. O! Jest! Dobrze! Zimno jest jak nie wiem co!
Oho, na bank, na bank.
Dobra, dobra, jest dobrze.
Jedziemy?
Musimy się przejechać!
Jedziemy!
Musimy się przejechać!
Dobra.
Powolutku. O, jak zimno mi w brzuch! O! Zimno w brzuch!
Domin, co się dzieje?
Stary, jest tak zimno.
Naprawdę?
Jest na serio masakrycznie zimno.
Ale nie przeszło ci to?
Ale wytrzymam, wytrzymam na spokojnie. Weź mi podaj mydło.
Proszę, wytrzymaj, musisz się jeszcze umyć.
Weź mi podaj mydło.
Chcesz mydło?
Tak, muszę się umyć.
Dobra, proszę.
Dawaj mydło. Dawaj.
Rozpakuj je.
A, dobra.
Ach, dobrze! Nie zjedz mydła. Myj się, stary, myj się, bo naprawdę już potrzebuję.
Myję się, no normalnie, słuchaj, wanna spełnia swoje rzeczy, nie?
Tak?
Więc teraz musimy to połączyć, muszę jechać i się myć.
Myj się, myj się.
Myję się, a co robię?
Bo jedziemy na spotkanie przecież.
Jakie spotkanie?
No nie wiem, zaaranżowałem jedno spotkanie dla ciebie specjalnie.
Tak? A do kogo jedziemy?
Aj, do pana prezydenta. <laughs>
<laughs> Uważaj, tu są chopki!
O!
Nie!
O!
Nie!
Daję radę!
<laughs> Jedź, jedź, jedź!
O! Jadę, jadę!
Nie, nie, proszę!
O!
Dobra. Jest dobrze, zwolniłeś blokadę, uwaga, ja się tu odbiję.
Dobra. O! Och, o kurde, jest dobrze.
Cholera, dobra. Dobra, słuchajcie ludzie, jak widzicie, wyjechaliśmy poza teren mojego domu i jedziemy teraz, tak jak Mikołaj mówił, na jakieś spotkanie.
No tak, małe zaaranżowałem, zobaczysz sam.
I ogólnie cel jest taki, żeby zobaczyć reakcję ludzi na ulicy na naszą wannę na kółkach.
A dzieje się i tych ludzi jest trochę, co?
O kurde, chodź, jedziemy.
Jedziemy, włączamy się do ruchu.
Nie, nie, nie!
O!
Wywalił.
O! Dobrze jest, myj się, stary, myj się, bo zaraz będziemy na spotkaniu.
Dobra, jedziemy. Myję nogę, myję nogę. Nie, stary, co wy robicie?
O!
Nie!
O!
Ja mam do... Uwaga, jazda i hen daleko.
O!
Nie! Nie, Mikołaj!
O!
Koniec tego, koniec, słuchaj Mikołaj, nie, koniec, nie!
Wracamy? O! Dominik!
O stary! Jezus Maria!
Dawaj!
Wyciągnij mnie stąd!
Jezus!
Jezus! Jakie ciało!
Chyba zadzwonię, że nie dojedziemy, tak?
Dobra, dzwoń, że nie
Nie dojedziemy dzisiaj. Nie dojedziemy.
Ja mam dość tego wszystkiego.
O, leci. Uwaga! Nie! O kur... Działa! Nie!
Tam!
O! Ale dobrze. O!
Ała! Ała!
No sorry, stary, chodź, wychodź. Wyciągam cię znowu.
Ała!
Słuchajcie, to już jest przez przegięcie pały te pomysły.
Przegięcie pały. Dziękujemy wam za oglądanie tego filmu.
No.
Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze. Ja byłem Dominik.
Ja byłem Mikołaj.
No. Do następnego pomysłu.